Większość komórek w ludzkim ciele może podzielić się tylko określoną liczbę razy. Dzieje się tak, ponieważ za każdym podziałem skracają się ich telomery, ochronne fragmenty D N A znajdujące się na końcach chromosomów. Telomery działają jak bezpiecznik. Kiedy stają się zbyt krótkie, komórka przestaje się dzielić i przechodzi w stan starzenia. To zjawisko znane jest jako limit Hayflicka. W zdrowym organizmie chroni nas przed niekontrolowanym wzrostem i mutacjami, ale komórki nowotworowe łamią tę zasadę. Uruchamiają enzym o nazwie telomeraza, który odbudowuje telomery po każdym podziale. Dzięki temu mogą się dzielić bez końca. Nie starzeją się. Nie giną z wyczerpania. Telomeraza jest aktywna w ponad osiemdziesięciu pięciu procentach guzów nowotworowych. To właśnie dlatego rak potrafi rosnąć nieprzerwanie, aż zniszczy cały organizm. Telomerazę odkryto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Badania prowadzono na pierwotniaku o nazwie Tetrahymena. W dwa tysiące dziewiątym roku przyznano Nagrodę Nobla za opisanie tego mechanizmu. Komórki rakowe są biologicznie nieśmiertelne. I właśnie dlatego są tak niebezpieczne.